Strony Asia z Pracowni Nieruchomości. Jesteśmy dzisiaj w Fordonie na Panoramie Wiślanej i mamy tutaj dla Was dwie propozycje mieszkań wykończonych pod klucz. Chodźcie do środka. Oba mieszkania składają się z dwóch sypialni oraz salonu z aneksem kuchennym. Mieszkania zaprojektowane przez architekta wnętrz i wykończone w wysokim standardzie. Pierwsze mieszkanie to mieszkanie w stylu boho. Meble kuchenne oraz łazienkowe wykonane przez stolarza. Liczne zabudowy L E D tworzą przytulny klimat. Do mieszkania przynależy ogródek. Na podłogach wysokiej klasy panele wodoodporne. Całość utrzymana w ciepłej kolorystyce. W obu mieszkaniach znajdziemy pojemną garderobę, która pomieści rzeczy całej rodziny. Drugie mieszkanie to mieszkanie w stylu glamour. To eleganckie wnętrze utrzymane w jasnej kolorystyce. Z salonu wyjście na duży balkon. Jasna łazienka z motywem marmuru i drewna. Na ścianach sztukateria i ozdoby w złotym kolorze. Mieszkanie położone na pięknie zagospodarowanym osiedlu w pobliżu rzeki. Zapraszam Was do obejrzenia tych wyjątkowych wnętrz. Do zobaczenia!